Nasza firma istnieje od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, a zajmujemy się łańcuchami, ogólnie elementami przeniesienia napędu. Zaopatrujemy kompleksowo w te produkty, to znaczy łańcuchy, koła łańcuchowe, ewentualnie jakieś prowadnice. Można powiedzieć, że specjalizujemy się w tej branży. Nasi odbiorcy to jest przekrój całościowy przemysłu, zaczynając od branży drzewnej, to znaczy wszelkiego rodzaju tartaki, zakłady produkcji mebli, jakieś mniejsze firmy, które zajmują się produkcją traków. Idąc dalej, cały przemysł produkcji betonów, kostka brukowa, cegła, zakłady produkcji spożywczej, czyli tam, gdzie przerabia się owoce, warzywa na przetwory. Nasze łańcuchy charakteryzują się wysoką jakością wykonania. Spowodowane to jest zastosowaniem wysokiej jakości gatunków materiałów. Płytki, gatunek czterdzieści pięć, hartowane, nawęglane, wszystkie elementy okrągłe, poddane obróbce cieplnej, co przekłada się na długotrwałą pracę takiego łańcucha.